Czy wiesz, że od 1987 roku do 2000 roku więcej ludzi uwierzyło w Chrystusa niż od przyjścia Jezusa na świat do roku 1987? Inna migawka. Kiedyś byłem w jednym z kościołów i miałem takie spotkanie z liderami, rozmawiamy. Jedna z dziewczyn pyta mnie: Andrzej, co takiego było w latach 90. w Polsce, że prawie wszyscy, czy w kościele katolickim, czy protestanckim o tym wspominałem. Ja mówię, wyobraź sobie taką sytuację, że głosisz Ewangelię i że tłumy przychodzą, że dużo ludzi się nawraca, że modlisz się i dużo ludzi jest uzdrawianych, dużo ludzi jest uwalnianych od demonów, ludzie są napełniani Duchem Świętym, modlą się językami, ewangelizują, głoszą Ewangelię innym. I ona mówi, to było w Polsce? Ja mówię, tak, to było na całym świecie. Końcówka lat 80., lata 90. i początek XXI wieku. Takie rzeczy działy się masowo. Ona mówi, co stało się później z tymi ludźmi? Ja mówię, wiesz, ja jestem jednym z tych ludzi, który mając 18 lat nawrócił się w 1989 roku, więc mam okazję przyglądać się i tym ludziom, których znam bezpośrednio, i o tych, których było głośno w Polsce i na świecie. Różnie potoczyły się ich losy. Natomiast wydaje się, że dziś mamy kolejną falę takiego duchowego przebudzenia. Rick Joyner w swojej książce Żniwo opisywał, że był pierwszym człowiekiem, który w 1987 roku zaczął prorokować o tym, co nadejdzie. I to proroctwo, które wygłosił w małym kościele, w ciągu kilku miesięcy rozeszło się w wielu milionach egzemplarzy, dziesiątkach milionów na całym świecie. I on napisał też wtedy taką książkę Żniwo, gdzie opisywał, co Bóg będzie czynił w tych latach 80., 90. i rzeczywiście to się wypełniło. Ale w tym proroctwie bardzo zastanowiła mnie pewna rzecz. Celem pierwszej fali, tej od lat 80. do powiedzmy do XXI wieku, celem pierwszej fali z mojej wizji było zebranie ludzi, którzy mieli stać się robotnikami żniwa podczas drugiej, o wiele potężniejszej. Czyli zaczyna się XXI wiek, to przebudzenie zdaje się wygasać, przynajmniej w tej skali światowej, bo dziś lokalnie jest. Następnie miał nastać czas względnego spokoju, a robotnicy mieli przejść szkolenie, by być wdrożeni i wyposażeni na nadejście wielkiego zbioru nowych wierzących. Gdy piszę te słowa, kiedy pisał tą książkę, zbliża się już kres odpoczynku między dwiema falami. Wkrótce nadejdzie największe Boże poruszenie wszechczasów. I kiedy patrzymy i słyszymy o tym, co się dzieje w Afryce, jak ludzie się nawracają w Korei Południowej czy w Chinach, to rzeczywiście możemy być pod wrażeniem. I teraz jak my możemy przygotować się na to, żeby Bóg nas używał? Nawet jeżeli ta wielka fala przebudzenia nie przyjdzie za naszych dni, To przynajmniej wymodlimy ją dla kolejnego pokolenia, ale zawsze te cztery wskazówki, o których teraz powiem, są istotne. A w ogóle to dlaczego o tym mówię? Ponieważ przyglądamy się teraz życiu Mojżesza. Przeszliśmy już Księgę Wyjścia, kiedy Bóg wyprowadził Mojżesza i Izraelitów z ziemi egipskiej, z domu niewoli, zawarł z nimi przymierze na Synaju. Skończyliśmy Księgę Kapłańską, gdzie Bóg pokazał w 27 rozdziałach, jak odnowić swoją relację z Nim, jak się zbliżyć, różne aspekty tego, czemu się przyglądaliśmy. I zaczynamy Księgę Liczb. I to jest bardzo ciekawe, jak Księga Kapłańska, która zaczyna się od takiego zdania. Kapłańska, nie pomyliłem się. Czyli ta, którą analizowaliśmy wcześniej. I zawołał Pan do Mojżesza z namiotu spotkania i rzekł mu. Z powodu tego, że Bóg zawarł przymierze na Synaju, Izraelici to przymierze złamali, Bóg to przymierze odnowił, ale przez to, że lud złamał to przymierze, to to odnowienie nie było takie, że Bóg oczywiście je odnowił, ale ta bliskość Boga, żeby człowiek zbliżył się do Boga, to musiało sprawić, że człowiek musiał przeżyć pewne kroki nawrócenia. Musiał, jeżeli chciał być bliżej Boga. I dlatego Księga Kapłańska zaczyna się od tego, że Bóg był w namiocie spotkania, ale Mojżesz nie mógł tam wejść. I cała Księga Kapłańska pokazuje różne aspekty, które człowiek musi zmienić. I jeżeli człowiek zmieni te aspekty, wtedy Księga Liczb zaczyna się tak. Pierwszego dnia drugiego miesiąca w drugim roku po wyjściu z ziemi egipskiej powiedział Pan do Mojżesza na pustyni Synaj w namiocie spotkania. Czyli Mojżesz i Bóg spotkali się już w namiocie spotkania. I taki mały komentarz teologiczny dla tych, którzy są zagorzałymi protestantami i mówią tak, ale nie, zbawienie jest z łaski. Okej, zbawienie jest z łaski. Wcale to temu nie przeczy, że pewien wysiłek musimy zrobić i żeby już nie dyskutować tutaj moimi wywodami, to przeczytajmy sobie, co Biblia mówi o zbawieniu z łaski. Najbardziej klasyczny fragment z protestanckiego wydania. Ja też jestem protestantem dla tych, którzy się obawiają. Nie wiem, czy teraz się nie zaczęli obawiać katolicy. Mniejsza to. Gdyż z łaski jesteście zbawieni przez wiarę. Tak jest, jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę. Nie jest to waszym osiągnięciem, ale jest to darem Boga. Nie stało się to dzięki uczynkom, aby się ktoś nie chlubił. I w tym momencie większość protestantów mówi, amen, bracie, nie musimy nic robić. No to posłuchajmy dalej. Jesteśmy Jego dziełem, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych czynów. Bóg przygotował je już wcześniej, by były treścią naszego życia. A więc Bóg zbawił nas z łaski, ale są pewne czyny, które kiedy podejmiemy, będziemy po tej stronie życia bliżej Boga, będziemy bardziej kochający ludzi i przyniesiemy więcej owocu dla Bożego Królestwa. I w swojej książce Wielkie Przebudzenia Colin Whitaker, kiedy przyglądał się różnym przebudzeniom na przestrzeni historii Kościoła, Mówi tak, że są w zasadzie takie cztery elementy, które powtarzają się praktycznie wszędzie. Jeżeli chcemy, żeby przeżyć takie przebudzenie, czyli widzieć Boże działanie. Boże działanie, które ma dwa takie aspekty. Pierwsze, ludzie w Kościele stają się bardziej gorliwi. Drugie, ludzie ze świata zaczynają się nawracać do Jezusa. I nawet jeżeli, powtórzę, nie zobaczymy to w skali globalnej, tak jak w tych latach 90., nawet jeżeli na terenie kraju nie zobaczymy to jako powszechne, to zawsze możemy to widzieć w naszym życiu. I te cztery elementy są następujące. Pierwsze, czy wyznałeś każdy swój grzech przed Bogiem? Czy nie masz jakiegoś ukrytego grzechu? A szczególnie, czy przebaczyłeś wszystkim, a w tym także sobie. A więc pierwszy element to jest nieukrywanie grzechów, przebaczenie wszystkim, także sobie. Druga rzecz. Czy prosiłeś o nowe napełnienie Duchem Świętym? Nie po to, żeby czuć się lepiej, ale po to, żeby mieć odwagę do głoszenia Ewangelii. Czy prosiłeś, żeby Duch Święty ożywił twoją relację z Bogiem? Trzeci element. Czy czytasz i wierzysz Bożemu Słowu? Czy czytasz i wierzysz Bożemu Słowu? I czwarty element to jest, czy głosisz Ewangelię innym ludziom. Każdy z tych punktów oczywiście można by było rozwinąć, ale ja chciałem dać tylko takie ukierunkowanie i pobudzić cię do tego, żebyś szukał Boga, żebyśmy wspólnie Go szukali i żebyśmy zrobili to, do czego Boże Słowo nas zachęca. I Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty możemy przyjść do Ciebie, wyznać każdy grzech i każdy grzech zostanie nam przebaczony. I dziękujemy Ci, Ojcze, za to, że kiedy prosimy o Twojego Ducha, Ty Go dajesz nie przez nasze zasługi, ale przez zasługi Jezusa Chrystusa. Dziękujemy Ci, że dałeś nam Twoje Słowo, abyśmy je czytali, studiowali, modlili się i wierzyli Twojemu Słowu. I dziękujemy Ci za to, że Ty dajesz nam odwagę do tego, abyśmy szli i głosili Ewangelię wszędzie. Amen.